Sebastian Fitzek po raz kolejny sprowadza czytelnika na manowce, całkowicie zbija go z tropu i tworzy taki twist, na który jedynie nieliczni o zdrowych zmysłach mogliby wpaść. Przed Wami najnowszy thriller mistrza niemieckiego thrillera właśnie. Hej, hej, moi drodzy, w ten cudny czerwcowy dzień witam Was Olga z Wielkiego Buka. Pacjent Sebastiana Fitzka, który recenzuje dzisiaj dla Was we współpracy z wydawnictwem Amber, był najlepiej sprzedającą się powieścią w Niemczech w dwa tysiące osiemnastym roku, był absolutnym bestsellerem i ja się wcale nie dziwię. Nie wiem, jak Sebastian Fitzek to robi, nie wiem, jak on to potrafi, ale tak potrafi zakręcić czytelnikiem, tak go zahipnotyzować, że czytelnik traci z oczu wszelkie wskazówki i dopiero na końcu zostaje w całkowitym szoku. Guido Tramnitz to seryjny morderca dzieci i kobiet, który przez lata polował na swoje ofiary, podszywając się pod pracowników firm kurierskich. Jedną z jego ofiar prawdopodobnie jest sześcioletni Max. Max, który zaginął rok temu, o którym wszelki słuch zaginął i tylko Tramnitz wie, gdzie można jego znaleźć albo znaleźć to, co z niego zostało. Tylko że Tramnitz milczy od dłuższego czasu, bo po zatrzymaniu dostał przykaz, by nie mówić ani słowa, a do tego został przeniesiony do szpitala psychiatrycznego pod specjalnym nadzorem i nie ma do niego dostępu. Till, zrozpaczony ojciec Maxa, jest gotowy zrobić wszystko, by dowiedzieć się, co też stało się z jego synem. Nawet jest gotowy, by zamknąć się pośród potworów. I tym samym z pomocą znajomego policjanta podejmuje desperacki krok. Sam zostaje pacjentem owego szpitala. Sebastian Fitzek musi mieć niesamowite pokłady wyobraźni połączone ze strategicznym myśleniem, by wymyślać tak pokręcone fabuły jak chociażby Pacjent. Tutaj niby wszystko wydaje się być jasne, aż do ostatnich stron, kiedy okazuje się, że no znowu Fitzek wystrychnął nas na dudka. Co ciekawe, ja już podczas lektury wiedziałam, że muszę zwracać uwagę na szczegóły i doszukiwałam się tutaj tego przełomu, tego momentu, gdzie wszystko się zmienia. Szukałam wskazówek, no ale słuchajcie, i tak Fitzek mnie całkowicie pokonał. To jest coś absolutnie świetnego, po prostu straciłam <laughs> to wszystko z oczu. Ale to, co słuchajcie, najbardziej robi tutaj wrażenie, to jest przerażająca postać Guido Tramnitza. To wcale nie jest szpital psychiatryczny, to wcale nie jest cała ta sytuacja, to jest właśnie ta postać. On jest tak obrzydliwy, jest tak obślizgły, jego zbrodnie są tak zwyrodniałe, patologiczne, są tak okrutne i obrzydliwe względem tych dzieci, że ja przez całą lekturę tej książki po prostu wykrzywiałam się w obrzydzeniu. Jeśli jesteście wrażliwymi matkami albo po prostu jesteście wrażliwi na krzywdę dzieci, to bierzcie pod uwagę to podczas lektury, bo będziecie po prostu no trząść się z nerwów, ja Wam to gwarantuję. Wracając do samej książki, to kto zna styl Sebastiana Fitzka, ten wie, że jego thrillery czyta się jednym tchem, po prostu przepływa się przez tę książkę i dokładnie tak samo jest z pacjentem, nie inaczej. Podsumowując, sięgając po pacjenta, czeka Was pobyt w ośrodku dla zwyrodniałych psychopatów, socjopatów i innych potworów, z którego nie ma ucieczki, to po pierwsze, a po drugie nic nie jest takie, jak mogłoby się wydawać. Sebastian Fitzek znowu dał czadu, znowu dał popalić zarówno swoim bohaterom, jak i czytelnikowi. Czytajcie! Czytajcie na własną odpowiedzialność. A ja Wam jeszcze teraz na dokładkę dorzucę trzy inne książki o szpitalach psychiatrycznych. Runa Very Back. Jest to powieść łącząca w sobie moc historycznych, medycznych ciekawostek z dreszczowcem, którego akcja rozgrywa się w szpitalu La Salpêtrière w Paryżu. Wyspa tajemnic Denisa Lehane'a. Pełen zakrętów, tajemnic i mroku thriller o szpitalu psychiatrycznym na wyspie, o ucieczce pewnej pacjentki i o śledztwie, które ma odpowiedzieć na priorytetowe pytanie, co tu się tak naprawdę do diabła wydarzyło. I wreszcie to, co zostawiła Ellen Marie Wiseman, jest to powieść młodzieżowa przeznaczona dla starszej młodzieży, łącząca w sobie powieść historyczną i obyczajową. Dotyka tematyki uwięzienia, zniewolenia i walki o siebie i o swoją kobiecość. O Runie i o to, co zostawiła, opowiadałam Wam zarówno tutaj na blogu, jak i na kanale, dlatego serdecznie Was zapraszam, ale również polecam Wam bardzo, bardzo książki Denisa Lehane'a. A teraz, kochani, razem z wydawnictwem Amber zapraszam Was na konkurs Pacjent do wygrania Sebastiana Fitzka. I pytanie moje brzmi, konkursowe. Dlaczego pacjent Sebastiana Fitzka ma trafić właśnie w Wasze ręce? Swoje odpowiedzi wpisujcie w komentarzach pod filmem. Konkurs trwa do końca czerwca, a ja na dniach wybiorę jednego zwycięzcę. Nie wiem, Sebastian Fitzek ma taką wyobraźnię i mówię strategiczne myślenie, bo żeby tak zakręcić fabułę, żeby nikt się nie zorientował, no to trzeba mieć naprawdę nie lada umiejętności. Takie umiejętności ma Sebastian Fitzek. Czytajcie Pacjenta, a my widzimy się już niebawem. Do zobaczenia, pa pa! A jeśli jeszcze tutaj jesteście, to zapraszam Was na mój poradnik, jak kupować książki w dwa tysiące dziewiętnastym roku i nie zbankrutować, bo bankructwo to jest sprawa no, dość popularna <laughs> wśród moli książkowych, dlatego zapraszam Was na mój poradnik, a jeśli jesteście tutaj nowi, to witam Was serdecznie, rozejrzyjcie się, rozgoście, ja mam tylko nadzieję, że Wam się spodoba, no i wtedy zapraszam Was do subskrypcji, wystarczy, że najdziecie na logo i klikniecie przycisk subskrybuj. Do zobaczenia!